Hejka kochani, dzisiaj kolejny filmik z serii Dary Natury i tym razem przedstawię Wam w roli głównej ogórka. <laughs> Co tu mogę powiedzieć Wam o ogórku ciekawego? No, mogę powiedzieć Wam bardzo dużo. Oprócz tego, że uwielbiam jeść ogórki, po prostu w każdej <laughs> postaci, to również ogórek ma cudowne działanie na naszą skórę. A przede wszystkim ogórek zawiera, słuchajcie, bardzo dużo właśnie witamin i przede wszystkim witaminę A, B, C i E. A jak wiecie, cała ta gama tych witamin działa nawilżająco, przeciwzmarszczkowo, odmładzająco również, jak i właśnie tak jakby hamuje te procesy starzenia. Charakteryzuje się dużą zawartością potasu, fosforu, wapnia, sodu oraz magnezu. Ogórek zawiera również siarkę, która, jak wiecie, a może i nie wiecie, ale ja Wam powiem, działa bakteriobójczo i regenerująco na skórę. Czyli idealny właśnie ogórek jest też na cerę właśnie trądzikową, czyli taką jak moja. Oprócz tego ogórek ma ten sam odczyn pH co nasza skóra, czyli idealnie się po prostu z nią łączy, idealnie współgra, więc tak samo idealnie będzie działać na naszą skórę. Do tego jeszcze ogórek, słuchajcie, ma działanie właśnie łagodzące, bakteriobójcze, przeciwzmarszczkowe. Do tego właśnie idealnie, tak jak już Wam wcześniej wspomniałam, właśnie działa na trądzik i na skórę właśnie taką cerę taką tłustą. Idealnie też jakby usuwa przebarwienia, prawda? Wybiela nam te przebarwienia, a także jak niektórzy mają takie właśnie przebarwienia, cienie pod oczami lub na przykład borykają się właśnie z ciemnymi łokciami albo kolanami, również bardzo ładnie ogórek sobie z tym daje radę. Co jest też ważne, ogórek w 95% to jest po prostu woda, czyli jak na zewnątrz, jak i wewnątrz idealnie działa na nawilżenie naszej skóry. I tutaj to jest bardzo fajna rzecz, że ogórek oprócz tego, że jest właśnie i dla cery, prawda, takiej mieszanej, tłustej, trądzikowej, tak samo jest idealny dla cery suchej. Czyli tutaj nieważne kto <laughs> jaką ma cerę, tak samo bardzo dobrze działa. Teraz Was zapraszam na po prostu standardowo pokazanie przykładowych maseczek i zabiegów z użyciem ogórka. I tutaj bym chciała Wam <laughs> jakby na wstępie powiedzieć, że wszystkie maseczki były nakładane, właśnie będą pokazane zdjęcia, bo po prostu, słuchajcie, no ogórek, jak wiecie sami, w 90% Składa się z wody i po prostu te maseczki wszystkie nie mogłam Wam nałożyć tak jakby na siebie od razu, tylko musiałam Wam po prostu leżeć i Marek musiał mi nakładać, bo inaczej by po prostu ten ogórek by spadł. Więc zapraszam Was do zabiegów.
Pierwszym zabiegiem będą okłady z zimnego ogórka na oczy. Jak widzicie, potrzebny jest nam do tego ogórek schłodzony, który jest pokrojony w plasterki. Taki ogórek bardzo fajnie łagodzi oczy. Wystarczy położyć zimnego ogórka właśnie sobie na zamknięte powieki i podtrzymać tak z 5-10 minut, żeby sobie zrelaksować oczy. Taki okład też bardzo dobrze właśnie poprawia nam koloryt skóry wokół oczu, czyli jeszcze dodatkowo ją wybiela i bardzo dobrze ściąga naczynka krwionośne i rozjaśnia skórę. Drugi zabieg to bardziej mogłabym powiedzieć kosmetyk. Do tego potrzebne jest nam, zawsze się zastanawiam, co by tu zrobić z obierkami z ogórka. I wymyśliłam. Idealny właśnie będzie jako tonik. Oczywiście, jeżeli nie macie obierek ogórka, wystarczy po prostu sok z ogórka. No ale jeżeli macie sok z ogórka, <laughs> no to macie i obierki. I taki tonik idealnie właśnie przecieramy sobie całą twarz, szyję i dekolt. I on nam bardzo dobrze właśnie nawilża skórę i działa antyseptycznie. Kolejnym zabiegiem będzie maseczka łagodząca podrażnienia. Do tego potrzebna jest nam miska, jogurt naturalny albo może być maślanka i starty ogórek. Jak widzicie, ja mam taki jeszcze ze skórką, no bo tam są najlepsze właściwości. I teraz do miseczki dodamy właśnie tego startego ogórka. Ja Wam proponuję tyle go dodać, ile po prostu tej maseczki chcecie. Czy chcecie sobie położyć na samą twarz, czy na twarz szyję, czy na twarz szyję dekolt. Ja akurat robię tak na samą twarz. Polecam Wam też, żeby ogórek był schłodzony. I do tego ogórka dodajemy właśnie jogurt naturalny, tak żeby powstała taka jednolita masa. Przypominam Wam, że zamiast jogurtu naturalnego może być właśnie maślanka. Ja akurat wykorzystałam jogurt, bo taki miałam w domu, bo ostatnio całą maślankę wypijam. <laughs> I słuchajcie, mieszamy sobie to po prostu do jednolitej konsystencji. Oczywiście wcześniej też Wam polecam troszeczkę tego ogórka przecedzić właśnie z wody. I gotowe. Taką maseczkę właśnie kładziemy sobie na twarz, możemy również na szyję, na dekolt. Jak widzicie, tutaj pokazuję Wam zdjęcie z tego względu, że maseczka jest dość płynna i ona by po prostu nie dałabym rady nałożyć, żeby Wam to pokazać, ale pokazałam Wam tak, więc myślę, że chyba sobie już sami dacie radę. Najlepiej taką maseczkę trzymać 15-20 minut, po czym spłukać ciepłą wodą. Kolejną maseczką będzie maseczka na przebarwienia i tak jak widzicie, to jest ta sama maseczka łagodząca, tylko do tego dodajemy jeszcze parę kropli wyciśniętej cytryny i mieszamy. I to pozostawiamy na 20 minut. Po 20 minutach spłukujemy ciepłą wodą i nakładamy filtr. I gotowe! Kolejnym zabiegiem będzie zabieg wygładzający. Do tego będzie nam potrzebna miseczka. Standardowo starty zimny ogórek i płynny miód. Co nam będzie potrzebne? Oczywiście do miseczki będziemy tego startego ogórka, też w zależności ile chcecie tej maseczki. Ja tak sobie robię, żeby po prostu starczyło mi na twarz. I też pamiętajcie, żeby tego ogórka odsączyć z wody. I do tego dodajemy właśnie miodu. Dość sporo, żeby powstała taka fajna, gęsta masa. I oczywiście musimy to wszystko razem ze sobą połączyć, wymieszać. I gotowe. Taką maseczkę nakładamy na 20 minut. Po tym czasie zmywamy letnią wodą. Kolejny zabieg będzie to okłady z plastrów ogórka do każdego rodzaju cery. Do tego będzie nam potrzebny ogórek, ale nie, nie jemy go, tylko będziemy sobie go nakładać na całą twarz. Najlepszy jest właśnie taki schłodzony ogórek ze skórką.
I nakładamy właśnie takie plasterki cieniutkie na twarz, które zostawiamy na 20 minut, ściągamy i gotowe.
Mam nadzieję, że filmik Wam się przydał i że znowu jakoś tam Wam pomogłam. <laughs> Więc do usłyszenia, do zobaczenia, buziaki, pa!